Siema, jestem xFreddy, aktualnie znajdujemy się na serwerze driwehc.pl. Jest to serwer MEGADROP, który startuje już dzisiaj o godzinie 16. I tak na wstępie prosiłbym Was o zostawienie subskrypcji na tym kanale, łapki w górę i dzwoneczek. I co 10 łapek pod tym materiałem będę Wam losował SVP, więc piszcie hashtag SVP swój nick. Tak się ogólnie prezentuje cały spawn. Nie za duży, tutaj mamy enchant elegancko. Jest to tryb MEGADROP. Tutaj wygląda tak jakieś wysepki w powietrzu. Tak się prezentuje PvP. Wiele beczek tutaj. Idealnie do PvP, drzewkarka i teraz wam pokażę. I to tak jest żelaki do godziny 21. Gildię można zakładać od startu. Kity będą dostępne 21. Limity są 3 koksy, 10 refów i 5 pereł. Teraz zaczynamy. Ukośnik craft. Tak tutaj się wszystko prezentuje. Autocrafting, czyli klikamy i automatycznie nam skraftuje. Tak tutaj się to wszystko craftuje. To jest drop. Jak już wcześniej wspomniałem, jest to tryb mega drop, czyli wszystko elegancko leci. Tutaj możemy włączyć, wyłączyć drop, powrót, koblex. Tutaj co leci z kobliksów, powrót i tutaj beton, boxy. Tutaj o, najlepszy item, czyli 10-10. Dobra, ukośnik gildię. Tak się prezentuje wszystko. Ups. Gildię. G, A, L, G, A, L, gildię, dobra. Coś takiego. Pomoc. VIP. Takie są informacje o VIP-a. Ma dostęp do Repaira. Jest to ranga, którą każdy gracz ma. Na po wejściu na serwer SVIP. Tak się prezentuje. Myślę, że spoko. 5 zł to nie jest dużo. MVP. Taki prefiks elegancki. Można zakupić za 9 zł. Pomoc. VIP-a już chyba sprawdzaliśmy, tak, youtuber. No tutaj jest dostępny od 5 subów, wystarczy wrzucić trailer. Kity. Teraz najlepsza rzecz. Kity są wyłączone, czyli nie możemy wziąć. O, to spoko nawet. Repair, ale to wiadomo, że naprawia na wszystkie itemy. G itemy, tak się prezentuje item na gildię. I efekty. Dobra, tutaj możemy emeraldy weźmiemy. I po prostu możemy sobie kupować multum efektów tutaj. Skakanie 4 to będzie OP. I jeszcze raz Was zapraszam na riverhc.pl. Widzimy się na starcie. Siema.